Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Andrzej Bursa, Luiza i inne utwory. Nauka chodzenia. Tyle miałem trudności z przezwyciężeniem prawa ciążenia. Myślałem, że jak wreszcie stanę na nogach, uchylą przede mną czoła, a oni w mordę. Nie wiem, co jest. Usiłuję po bohatersku zachować pionową postawę. I nic nie rozumiem. Głupiś, mówią mi życzliwi. Najgorszy gatunek łajdaków. W życiu trzeba się czołgać, czołgać. Więc kładę się na płask z tyłkiem anielsko głupio wypiętym w górę i próbuję. Od sandałka do kamaszka, od buciczka do trzewiczka. Uczę się chodzić po świecie. Czytał Bogdan Dmowski.